Tak zaczynam właśnie tydzień, że odstawiałem auto do serwisu, ale coś tam się popsuło, w sensie nie moje, służbowe auto. Coś się popsuło i teraz dostałem Smarta w zastępstwo. W ogóle nie mieli auta na początku, także była trochę komplikacja, ale teraz już się na szczęście tutaj rozwiązała ta sprawa. Jadę Smarcikiem, ale ten Smart jest w wersji z manualną skrzynią biegów, więc bardzo ciekawie. Czekajcie, muszę zmienić bieg. To jest właśnie ten minus. Pierwszy Smart, który wszedł z manualną skrzynią, także ogólnie ten model w sensie. Wcześniejsze te stare Smarty były tylko w automacie. Na minuty auto jak biorę od Smarta, to też jest w automacie tam już, także spoko. Ogólnie fajnie się nim jeździ, ale ten jest strasznie bieda. Edition. Już pomijając ten lewarek, to radio, no ale mówię, jak to jest wynajęte, wypożyczone, to tam mi nie przeszkadza, ale ogólnie fajna kierownica, ala sportowa, takie guziki są jeszcze na niej, więc to fajnie wygląda. Ale najciekawszy jest ten bagażnik, w którym za dużo się nie zmieści, ale jest większy niż w poprzednim modelu, więc bagaż taki, torbę podróżną można na luzie zmieścić. Ja sobie właśnie jadę do domu, także zobaczymy, o której będzie gotowe auto.
Zdjęła?
Mówiłem, nie zdejmuj.
Dobra, idziemy, może się zainteresuje. Chodź.
Ale bomba. Pola.
Pola, przyzwyczajaj się, bo w Hiszpanii.
Byliśmy przed chwilą na zakupach w aptece, jeszcze jakieś tam rzeczy przed urlopem, przed naszym wyjazdem. A teraz póki Pola śpi, to idę na spacerek krótki, godzinka. W planie jest, żeby pospała, a Ola poszła do domu, także sam sobie spaceruję. Ale zobaczcie, jest ładna pogoda, ale nie będę teraz też za dużo gadał, żeby Oli nie obudzić. Chociaż tu są też hałasy inne, więc nie powinno jej to robić różnicy, ale wolę nie ryzykować, niech sobie na spokojnie pośpi, tylko ta ręka mnie irytuje, bo ona jest no w takim miejscu, żeby zaraz nie było, że jej zdrętwieje. Ale najwyżej będzie płakać. Tak wygląda nasz pokój w momencie, kiedy się przygotowujemy do urlopu. Nie będę głośno mówił, ale właśnie się przygotowuję i rozdzielam sobie odżywki na każdy dzień. Tutaj oczywiście wiadomo, wszystko jest rozrzucone. Ja spałem teraz w tym pokoju z tego względu, że przyszedłem trochę później z pracy i nie chciałem Poli budzić i później gdybym w nocy wstawał albo się kręcił. I dzisiaj prawdopodobnie też będziemy tutaj spać z tego względu, że jutro bardzo wcześnie wstajemy i będę musiał przyprowadzić auto, bo prawdopodobnie będziemy jechać wypożyczonym jakimś autkiem. Tutaj tym na minuty. Coś więcej powiem Wam jutro. No a ja się przygotowuję. Jest trochę jeszcze do spakowania. Nasza torba ma 21-22 kg. Mam wykupione do 20 kg, tak więc musimy to przypakować, ale na szczęście mamy torbę 20 kg i 3 podręczne, także będzie można sobie na spokojnie to rozłożyć. Ja czekam jeszcze na paczki z Temu i z jakiejś jeszcze strony. Też taka chińska jakaś chyba, z kosmetykami koreańskimi chyba, może nie wiem, z Korei jedzie, nie wiem, ale szczęście, bo dzisiaj jest akurat już u kuriera ta paczka, te paczki dwie, a jutro już byśmy nie dali rady odebrać tego, a z Temu w tej paczce jest kilka rzeczy, które Przydadzą się na urlop, typu jakiś pokrowiec na fotelik, też jakieś stroje kąpielowe dla Polci, także jakieś piłki pompowane, coś w tym stylu. Także fajnie, że dzisiaj to przyjdzie, ale muszę obserwować, bo często DHL po prostu zostawia awizo, a nie chcę, żeby była sytuacja taka, że zostawi awizo i tak tego nie odbierzemy, mimo że jesteśmy w domu. Jakby takie coś się stało, to od razu dzwonię na infolinię i informuję ich, żeby ten kurier po prostu się wrócił. Ale mam nadzieję, że takiej sytuacji nie będzie. Jeszcze ma 4 stopy, tak więc już zaraz będzie tutaj koło domu. Jak go zobaczę, to i tak będę schodził, bo Pola śpi obok w pokoju i nie chcę, żeby ją obudził. A ja sobie rozdzielam, jak widzicie, rano, wieczorem, rano, wieczorem, rano, wieczorem, rano, wieczorem, aż do wtorku wieczorem. To już na wypadek ten wtorek, chociaż nie będę potrzebował raczej, ale tak to wygląda, więc ja sobie tutaj działam dalej. I teraz mi się skończyła ta odżywka, cytrulina, i zapomniałem, że ja nic nie dokupowałem, a fajnie też brać osobno cytrulinę. I po prostu otworzyłem Loco Extreme od Majewskiego, jaka przedtreningówka. Miałem jeszcze do wyboru ten pre-workout z SFD, ale on się zbrylił, więc chciałem spróbować czegoś nowego. Powoli, powoli, powoli. I tu mam jeszcze Sawa od Treka, więc dlatego się zastanawiam, czy wziąć Sawa, czy ten Loco Extreme, albo tam jeszcze jest pre-workout. Chyba wezmę tego Loco Extreme na urlop. Z tym, że już dzisiaj próbowałem i dobrze, że kreatyna nie jest smakowa. Ten Loco Extreme ma jakiś taki dziwny posmak. To jest cola cherry, a smakuje jak jakaś malina. I bardzo jest taka mdła, ale też od razu gryzie w gardle, więc muszę się chyba przyzwyczaić do tego. Pierwszy raz to stosuję, ale już na toaletę ciągnęło, więc jak to kiedyś słyszałem, że dobra przedtreningówka, to 2 razy kopię na treningu i na toalecie, więc takie szczegóły, ale chyba jest dobra. Porównywałem skład do tego Treka, więcej tych składników miało i większą ilość, także chyba go wezmę na urlop. Z drugiej strony nie będę ćwiczył, więc się zastanawiam jeszcze nad Trekiem. Dobra, tak to wygląda już skończone. Wszystko porobione tutaj. Rano, wieczór, także tak to wygląda. Trochę tego jest, ale inaczej się nie da. Ja już jestem prawie przy domu. Zostawiałem auto służbowe i wracałem sobie na rowerku. I kto by pomyślał, że mnie deszcz złapie, szczególnie kiedy cały dzień pada. Ale okej. Mogłem wziąć chociaż jakąś kurtkę, ale nie jest tak źle, nie jest tak zimno. Tak więc ja zaraz będę w domku. Cardio zrobione, bo kilka ładnych minut jechałem, ale korki są masakryczne. W sumie lepiej, że wziąłem rower, ale masakra jest, pogoda.
A tak wygląda mój czas. 35 minut, 34 sekundy. Takie tempo sobie średnio zrobiłem, ale 8 km przejechałem. Ale jak pomyślę, że miałbym jechać samochodem, to nie wiem, czy bym dał radę dojechać w takim czasie, bo korki są bardzo duże. Ale jak to standard Hamburg, wszystko, wszędzie są te roboty drogowe i dodatkowo dzisiaj jest piątek, tak więc jak jest taka pogoda, to każdy w auto siada. Zrobiłem cardio, więc bym musiał się przekąpać. Na szczęście rzeczy mam osobne spakowane, dlatego te buty wynoszę teraz. Były lekko brudne, kurczę, no. Zamknąłem piwnicę, ale jeszcze raz muszę sprawdzić. Nie wiem, czy tak macie, ale zamknięte, światło zgaszone. Już teraz jak będę myślał o tym, czy zamknąłem, czy nie, to sobie spojrzę na ten film, na to wideo i będę wiedział. No ale czasami tak jest, po prostu 10 razy muszę się wrócić, mimo że wróciłem się raz i sprawdziłem na 100%, czy jest zamknięte. To i tak czasem jest tak, że wychodzę z klatki albo jestem już w domu i mówię, kurczę, czy zamknąłem, czy nie. Dobra, idę dalej ogarniać w domu. Pytanie, czy Pola śpi. Ale okej, dzisiaj jest dużo do roboty. Jeszcze brodę pofarbować, ogolić się i spakować do końca. Ja już jestem w domku. Całe plecy mam brudne. No teraz trochę tam było widać. I taki beret kupiliśmy. Takie coś kupiliśmy z Temu. Przyszło właśnie. Nie wiedzieliśmy, że dwustronne jest. Ale trochę taki śliski materiał jest. Tak się to prezentuje, więc na plaży czy coś może jeszcze się trochę rozejdzie. Na plażę może będzie ok. A z drugiej strony wygląda ten w ten sposób. No na filmie nie wygląda tak źle, więc może tylko po prostu pierwsze takie wrażenie miałem. Teraz trochę na szybko Wam pokażę, co zamówiliśmy jeszcze. Tutaj jest właśnie te koreańskie maski. To w sumie nie wiem, co to jest. A to jest piłka dmuchana. To jest dla Poli. Berecik. O, takie fajne. Właśnie o takim czymś myślałem, że będzie. Tutaj chyba jest jakaś kosmetyczka dla Poli. A, jakieś wkłady na toaletę. Tam są jakieś próbki czegoś tam. To jest chyba... W sumie nie wiem, co to. A, przedłużenie do bodziaków. Tu jest strój kąpielowy. Ale Ola mówiła, że właśnie taki jakiś malutki się wydają. Także zobaczymy. Może po prostu coś tam na miejscu ewentualnie.
Co tu jest? Pontonik dla Poli. Taka deska.
Ten malutki mi się wydaje.
A, ten
Muszę przymierzyć właśnie jej.
jest malutki, ale zobaczymy, może się bardzo rozciągają. I co tu jeszcze? A, to jest Oli berecik, też jest dwustronny, beżowy. To ten sam materiał w sumie. I tutaj jest ochraniacz na wózek i na siedzisko. Już jedno jest rozpakowane. I mamy też jedno takie z temu kiedyś zamówione, ale tam to był zwykły materiał. To w sumie też jest taki materiał, ale jego można na plecy założyć. Jak widzicie, ma tutaj takie szelki. Tak więc można go normalnie na plecach nieść. I co my tu jeszcze zamówiliśmy? To chyba wszystko. To są rzeczy jeszcze takie porozrzucane, to będziemy ogarniać, ale teraz nie było czasu za bardzo. Tutaj nie wiem, czy coś jeszcze jest zamówione. Tu są, o, takie coś zamówiliśmy. Pojemnik taki materiałowy z uszkami na różne rzeczy. To są właśnie te maski, wszystkie rzeczy, które Ola zamawiała do koreańskie. To jest druga paczka była. A tutaj trochę większy jest na zabawki i już są zabawki pochowane, więc ogólnie fajnie to wygląda. Taki materiał dosyć sztywny. I jak tam, Pola, zadowolona jesteś?
Taka owieczka.
Tak? Nie? Dlaczego nie? Nie i koniec. Nie i koniec. <laughs> Dobra. Tak więc ocena naszej córeczki nie, nie jest zadowolona.